Chłopaki, a może taki wyścig przy kamieniołomach, który startuje? Nie ma chętnych? Ja startuję. Z największą przyjemnością. Chłopie, ty nawet galopować nie umiesz. Osiągam pre- prędkość szybciej od geparda. O wiele szybciej od geparda. O wiele, wiele. Słuchaj, jeśli mi nie dasz startować w tym wyścigu, to będzie po tobie. Nie, skończę, startuj sobie. I tak cię pokonam. Trasa to będzie tak, przyjechać tak, to okrążyć, wjechać tu i stąd skoczyć na to i tu. Ale uważajcie, tutaj jest kamieniołom. Uważajcie, spoksik. Co może się stać przy takim kamieniołomie? Dobra. Do startu, gotowi. Ach, jaka trawa dobra. Co się stało? Patrz na górę. Co? Piorun i El Diablo startują w wyścigach nad kamieniołomem? To jest niepoważne. Właśnie wiem. Chodźmy tam. Delma, uspokój się. Blanka, chodź. Idę już, czekaj. Start! I poszli. Zdążyłyśmy? Wystartowali. Wystarczy czekać. Nie chcę się martwić, ale oni jadą, żeby tutaj skoczyć. Co ty gadasz? Tak, niestety. I tak będę pierwszy, zobaczysz. I co z tego? Ja na pewno będę pierwszy. Nie, już tam są. Co ty robisz? Trzymaj to. Uważaj, tam jest kamień wielki. I co mnie to obchodzi? O nie! On zapadł się kamień. Jedyne, co mi pozostało, to trzy, cztery. Mm. Który pierwszy? Jasne, że ja. Nie zdążyłam.
Trzeba to, trzeba. I... Chłopaki, ona zwariowała, ona skacze, trzymajcie ją. Trzy, cztery. Au! Czemu ja nie umarłam? Przestań się nad sobą użalać i... Spo... Spokojnie. Chłopaki, chodźcie. Ojejku. Mój kantar nawet tutaj nie sięga. Po co mam żyć? A! Uspokój się. Ty się dobrze czujesz. Uspokoiłabyś się. Już. Spokój. Uspokój się po prostu. Au. Spadł to spadło. Większość koni już tutaj spadło. Nie chciałam powiedzieć o tym już dawno. Komu? Piorunowi. Co? Bo ja chyba też to mam na myśli. Chciałam powiedzieć mu, że, że go kocham. Co? Że go kocham. Ja to samo chciałam powiedzieć El Diablo. Moje życie to jedna wielka ruina, spoko. I witaj w klubie.
Jestem jednym wielkim, jedną wielką kupą nies- nieszczęść. Ale słuchaj, to było takie odważne. Skoczyłaś przez ten klif, odbiłaś się. To była przygoda. Słuchaj, po prostu spokojnie. No, spokojnie. Nie ma powodu do żalu. Takie jest życie. Mhm. Słuchaj, tak się zdarza w życiu. Chodźmy wszyscy do stajni. Okej, chodź. Au, au, moja noga, au. Piorun, żyjesz, stary. Au, głowa mnie boli. Nic nie pamiętam. Ja też. A, au. Gdzie jest stajnia? Nie wiem. Pamiętam tylko, że spadłem. Um. I tylko to. A ja pamiętam to. Mhm. Potworne. Nie chcę wracać. W którą stronę? Nie wiem. Ach. Życie jest takie trudne. Spoko. Chodźmy. No. W którą stronę? Tam. Okej. Wszyscy śpią. Chodź. Dobra. Gdzie jedziemy? Tam. To dobry pomysł? Tak, spokój, śnieg. Dobra, chodźmy. Chodź. Słyszałam tu jakiś głos wcześniej. Aha. Okej, może chodźmy lepiej w tamtą stronę. Tam przynajmniej coś jest. Dobra, chodź.